Cześć, witajcie w moim kolejnym filmie. Dzisiaj opowiem o najlepszych powieściach młodzieżowych, jakie przeczytałam w 2020 roku. Będzie to jeden z trzech filmów podsumowujących ubiegły rok, ponieważ przed nami jeszcze najlepsze, najgorsze książki, <laughs> lepiej późno niż wcale, o ile oczywiście w dalszym ciągu chcecie te filmy. Więc jeżeli chodzi o młodzieżówki, tyle się ich nazbierało, że najzwyczajniej w świecie postanowiłam poświęcić im osobny film, dzięki czemu być może uda mi się zaskoczyć Was zestawieniem najlepszych książek 2020. To znaczy, no wiadomo, że w tym zestawieniu znajdzie się Wojna Makowa, największa miłość ubiegłego roku, ale tak poza tym chciałam tylko nadmienić, że w tym zestawieniu nie będzie żadnych młodzieżówek, ponieważ wszystkie zostaną omówione dziś, więc żeby już nie przedłużać, myślę, że przejdziemy sobie do jednej z ważniejszych książek ubiegłego roku, ponieważ jest to książka, która kończy pewną serię, która ciągnęła się latami. Książka, która została doceniona też przez czytelników Goodreads, zajmując pierwsze miejsce wśród najlepszych książek 2020 roku w kategorii Middle Grade. I tą książką są oczywiście przygody Apolla, czy może raczej ostatnia część jego przygód Apollo i boskie próby wieża Nerona, czyli takie słodko-gorzkie zakończenie tej całej grecko-rzymskiej serii Ricka Riordana. Książka, która wydaje mi się nie jest aż tak schematyczna jak poprzednie książki tej serii. Końcówka, pomimo tego, że no jest przewidywalna, bo ta seria od samego początku była przewidywalna, wiadomo było, jak zakończą się te ziemskie przygody Apolla, co oczywiście nie przeszkadzało mi w czytaniu tej serii, ponieważ bardzo lubię humor wujka Ricka, bardzo podoba mi się to, że na kartach Apolla możemy spotkać bohaterów z poprzednich serii Ricka Riordana. Bardzo podobają mi się też bohaterowie stworzeni na potrzeby Apolla, w tym przede wszystkim Apollo. I nie wiem, czy też tak macie, choć doceniam przemianę, jaka w nim zaszła, a zaszła ogromna przemiana w Apollo, to jednak wolę tego marudzącego Apolla z pierwszych tomów, bo był <laughs> zabawniejszy. Więc jeżeli chodzi o tę książkę, końcówka pomimo tego, że jest przewidywalna, gdzieś tam momentami troszeczkę zaskakuje, w dodatku wyciska łzy, no i pozostawia w sercu trudną do zapomnienia pustkę. I właśnie dlatego Apollo w tym zestawieniu właściwie otwiera to zestawienie, ponieważ no, żegnamy się z olimpijskimi herosami i no, sami rozumiecie. Generalnie wiem, że miałam nagrać filmik o tym, w jakiej kolejności czytać Ricka Riordana i powiem Wam, że w tym tygodniu będę czytać Magnusa Chase'a, będę kończyć sobie tą serię, bo wydaje mi się, że wiem, jak czytać Ricka Riordana, ale może jeszcze Magnus Chase czymś mnie zaskoczy, więc na pewno pojawi się vlog z czytania Magnusa Chase'a i gdy skończę Magnusa Chase'a, wtedy nagram ten filmik o tym, w jakiej kolejności czytać Ricka Riordana, bo naprawdę warto sięgać po jego książki. Apollo w moim odczuciu to taki rozpierniczacz systemu, że naprawdę bardzo, ale to bardzo lubię tę książkę. Kolejną książką, którą Wam pokażę, to znowu będzie książka z serii Młodzieżówki dla młodszej młodzieży, <laughs> ponieważ postanowiłam też tutaj tak trochę to podzielić, czyli najpierw omawiam młodzieżówki dla młodszej młodzieży, a potem młodzieżówki dla starszej młodzieży, chociaż czasami bardzo trudno jest określić, dla kogo dana książka, ale często mnie o to pytacie, dla jakiego wieku, co warto przeczytać, więc chciałam tylko powiedzieć, że wszystko zależy oczywiście od stopnia oczytania danej osoby i od dojrzałości, bo znam na przykład 11-latki, które sięgają po Dumas, więc nie wiem, czy zachwycą się tymi książkami, które tutaj pokazuję, na przykład Apollem, ale no mam nadzieję, że tak. I oczywiście są to książki, po które też mogą sięgnąć Osoby starsze, starsza młodzież, studenci, młodzi dorośli, czy jak ktoś tam zwie, i dorośli, i starzy ludzie, i mam nadzieję, że naprawdę te książki spodobają Wam się tak samo, jak mi się spodobały. Więc teraz przejdziemy sobie właśnie do książki niby dla młodszej młodzieży, ale tak na dobrą sprawę polecam ją każdemu. I tą książką jest W świecie iluzji Elizabeth Lim, czyli Mroczna baśń. Taka historia, która dopełnia historię Mulan bardzo ciekawie, ponieważ jest skupiająca się między innymi, a właściwie nawet przede wszystkim, na związku Mulan z Shangiem, na tej relacji między nimi i ta relacja, jak wiadomo, w animacji została potraktowana po macoszemu, więc bardzo podoba mi się to, że Elizabeth Lim nadaje temu wszystkiemu głębi. Bardzo podoba mi się też konstrukcja tej książki, to, że przygoda Mulan w zaświatach, to wszystko nawiązuje w jakimś tam stopniu do piosenki Reflection i właśnie może stąd taki, a nie inny tytuł oryginału, który koniecznie musiałam sobie sprawić po przeczytaniu W świecie iluzji, ponieważ tak bardzo spodobała mi się ta książka. Więc osobiście na przykład nie przepadam za animacją Mulan 2. Uważam, że ekranizacja tego byłaby lepszą Mulan 2 niż Mulan 2 i bardzo gorąco polecam tę książkę i przy okazji chciałabym tylko zwrócić uwagę na to, że to jest jedyna książka z serii Mroczna Baśń, która bardzo mi się spodobała i w ogóle się spodobała w jakikolwiek sposób, ponieważ jeżeli chodzi o tę serię, mam z nią niestety bardzo mocno mi z nią nie po drodze, zwłaszcza z książkami Liz Braswell, bo przede wszystkim jej książki czytałam, jeśli chodzi o tę serię, co zresztą zobaczycie w klumpach 2020. I właśnie dlatego chciałabym zaapelować do osób, które czytały serię Mroczna Baśń i tak delikatnie mówiąc też nie przypadła Wam ta seria do gustu, to żebyście nie skreślali tej książki tylko dlatego, że pojawiła się w ramach tej serii, ponieważ jest naprawdę świetna w moim odczuciu i właśnie dlatego nie dość, że kupiłam sobie też wydanie angielskie, ponieważ no bardzo chciałabym mieć tę książkę również w tym wydaniu, to jeszcze właśnie postanowiłam umieścić ją w tym zestawieniu i mam nadzieję, że to coś oznacza, że sięgniecie po W świecie iluzji i że no, nie rozczarujecie się tą książką. Ja osobiście bardzo mocno ją kocham, to jest po prostu jakiś ewenement, jeżeli chodzi o serię Mroczna Baśń. Kolejną książką, która skradła moje serducho, jest Nadpłomień, czyli trzecia część serii Zaginione Miasta, którą bardzo gorąco polecam między innymi fanom Harry'ego Pottera, tylko że zamiast świata czarodziejów mamy tutaj świat elfów i chyba do Harry'ego Pottera najbardziej nawiązuje Strażniczka, ponieważ im dalej w las, można powiedzieć, że jest to seria, którą kocham za to, co mówiłam Wam już kilka razy. Mianowicie, że Shannon Messenger zamiast podążać utartymi schematami, jak mogłoby się właśnie wydawać w Strażniczce, że to będzie taki Harry Potter 2, ona wytycza swoje własne ścieżki, w związku z czym kompletnie nie wiadomo, w jakim kierunku to wszystko będzie zmierzać, jaki będzie finał tej historii. Bardzo podoba mi się to, że w Nadpłomieniu Shannon Messenger rozbudowuje coraz bardziej świat elfów. Bardzo podoba mi się to, jak zostaje rozwijana postać Sophie Foster i generalnie uwielbiam Sophie, uwielbiam też jej przyjaciół. Spośród nich chyba najbardziej Kifiego, ponieważ gdzieś tam miejscami przypomina mi Leo Valdeza z Olimpijskich Herosów, z uwagi może na poczucie humoru. Nie mam pojęcia, ale wiecie, wszystkie panie kochają Leona, więc wszystkie panie powinny pokochać Kifiego, także uważam, że to jest bardzo intrygująca seria. W Polsce zostały wydane 3 tomy, z niecierpliwością czekam na kolejny. No i przy okazji chciałam tylko zaznaczyć, że podobno będzie ekranizacja Zaginionych Miast. Za kamerą ma stanąć Ben Affleck, będzie to produkcja Disneya, więc mam nadzieję, że zrobią to z rozmachem, a przede wszystkim dobrze. Także zanim zobaczymy film, bardzo gorąco zachęcam Was do tego, żebyście sięgnęli po tę serię, ponieważ w moim odczuciu warto. Naprawdę, nie spodziewałam się tego, sięgając po Strażniczkę, bo Strażniczka podobała mi się, ale dopiero właśnie Wygnanie coraz bardziej zaczęło mnie tak przywiązywać do tej serii, a Nadpłomień sprawił, że nie spocznę, dopóki nie przeczytam pozostałych tomów, wszystkich tomów tej serii, która chyba dalej jest kontynuowana z tego, co się orientuję. Ona chyba była, z którego na roku jest chyba 2014, zaraz sprawdzimy. I jeszcze autorka nie skończyła tego pisać, 2012. I wiem, że ostatnio wyszedł chyba tom 8,5 czy jakoś tak, może zaraz będzie 9, nie mam zielonego pojęcia. Nie wiem, co się dzieje w kolejnych tomach, ale jeżeli Shannon Messenger rzeczywiście tak dobrze rozwija swoją serię jak każdy kolejny tom, to ja po prostu biorę wszystko w ciemno i nie mogę doczekać się czytania kolejnych tomów. Teraz, przechodząc do... Właśnie, czekajcie, zanim przejdziemy sobie do książek dla takiej trochę starszej młodzieży w moim odczuciu. Ostatnia książka z kategorii młodsza młodzież i tą książką, a właściwie trylogią, bo mam tutaj 3 książki, czytałam je w ubiegłym roku, wszystkie trzy i wszystkie trzy tak bardzo mocno pokochałam, że nie jestem w stanie wskazać Wam tej najlepszej, więc pokazuję całość Kroniki rodu Kane Ricka Riordana, czyli zdecydowanie najlepsza seria Ricka Riordana i bardzo mocno w moim odczuciu niedoceniana, bo wszyscy tylko Percy, olimpijscy herosi, a mi się wydaje, że przygody Cartera i Sadie są ciekawsze, to znaczy wiecie, ja kocham olimpijskich herosów, Percy'ego po prostu lubię, ale to, co się tutaj po prostu dzieje w tej serii, to jest coś niesamowitego. Wydaje mi się, że Rickowi Riordanowi udało się tchnąć powiew świeżości w to, co sobie wymyślił, czyli włączenie mitologii ze współczesnością. To nie jest aż tak schematyczne jak przygody Persiaka, jak przygody olimpijskich herosów czy Apollo. To jest taki Apolla, <laughs> to jest taki właśnie powiew świeżości w tym wszystkim, więc bardzo podoba mi się ta naprzemienna narracja Cartera i Sadie, którzy są rodzeństwem. Bardzo podoba mi się wątek miłosny, który tu się pojawia i ten wątek miłosny, taka informacja dla osób, które nie przepadają za wątkami miłosnymi w młodzieżówkach, on jest tylko dopełnieniem fabuły, on jej nie przesłania, ta powieść nie kręci się wokół tego wątku miłosnego. W każdym razie jest to wątek miłosny, jakiego nie zobaczycie w żadnej innej powieści młodzieżowej. Jeszcze nigdy wcześniej z czymś takim się nie spotkałam i bardzo mi się to spodobało. Do tego Bastet, Anubis, Felix i jego pingwiny, czego chcieć więcej. Jeżeli uwielbiacie powieści przygodowe, pełne akcji, pełne humoru i przy okazji chcielibyście zapoznać się z mitologią egipską, Kroniki rodu Kane będą strzałem w dziesiątkę, więc polecam naprawdę ogromnie, bo Nie sądziłam, naprawdę nie sądziłam, że tak bardzo się w tym zakocham, ponieważ wszyscy tylko wiadomo, Percy, Olimpijscy Herosi, jakoś tak te kroniki rodu Kane mi umknęły, więc cieszę się, że nadrobiłam zaległości i to przeczytałam. Także teraz przechodzimy sobie do książek dla takiej trochę starszej młodzieży w moim odczuciu, to znaczy ciężko to określić. Chodzi o to, że trylogia Czarnego Maga to jest taka fantastyka młodzieżowa, ale nie stawiałabym właśnie tego na jednej półce z Rickiem Riordanem. Wydaje mi się, że to jest fantastyka młodzieżowa dla osób, które chciałyby rozpocząć swoją przygodę z nieco dojrzalszą fantastyką i właśnie wtedy mogą sobie sięgnąć po trylogię Czarnego Maga. Trylogię, która owszem jest bardzo schematyczna, ale te schematy dostrzeżecie tylko wtedy, jeżeli przeczytacie z milion książek z gatunku fantasy. Dobra, milion może przesadzam. Wystarczy, że kilka książek przeczytacie, potem sięgniecie po trylogię Czarnego Maga i może te schematy będą Wam przeszkadzać, nie mam zielonego pojęcia, w każdym razie na pewno je dostrzeżecie. Jeżeli zaś nigdy nie czytaliście takiej fantastyki dla takiej, nie wiem, no trochę dojrzalszej, to myślę, że to właśnie będzie strzałem w dziesiątkę, bo nie dostrzeżecie tych schematów. Także jeżeli chodzi o tę serię, na pewno bardzo fajnie się ją czyta, ponieważ Trudi Canavan ma lekkie pióro, bardzo podoba mi się świat, który jest bardzo rozbudowany, bardzo magiczny, pełen właśnie magii, pełen tajemnic i bohaterów, których nie sposób zapomnieć, a Karin to złoto, naprawdę, a Karin to złoto. Więc jeżeli o mnie chodzi, choć dostrzegałam te schematy, to mimo wszystko wydaje mi się, że to jest i tak bardzo przyjemna trylogia, trylogia, przez którą się płynie, co zresztą widzieliście w jednym z moich filmów w ubiegłym roku, gdy nagrywałam 24 godziny czytania Trudi Canavan i nie spodziewałam się, że w ogóle to nastąpi, ale przecież w trakcie tych 24 godzin przeczytałam trylogię Czarnego Maga i generalnie widzieliście, co ta trylogia ze mną zrobiła, zwłaszcza końcówka, ile emocji we mnie wywołała, nawet się poryczałam czytając tę trylogię, więc <laughs> głos mi się łamie, gdy myślę o tym, co tam się stało pod koniec. Także jeżeli chodzi o trylogię Czarnego Maga, no ta książka tak pozamiatała, że właśnie dlatego trafiła do tego zestawienia, ponieważ bardzo mocno ją kocham, więc też bardzo cieszę się, że mam trylogię Zdrajcy i że w ogóle w tym roku też w dalszym ciągu będę poznawać twórczość Trudi Canavan, więc cieszę się. W ogóle wydaje mi się, że wydawnictwo Galeria Książki wzbogaciło tę trylogię, tego boksa o Uczennicę Maga. Nie wiem, czy dobrze mówię, ale jakby co, wiem, że tam można dostać taki teraz większy boks właśnie wzbogacony o jeszcze jedną książkę, także taka tam informacja na marginesie. Po prostu Akarin to złoto. Czy o tym już wspominałam, że Akarin to złoto? Okej, chyba tak. Więc przechodzimy sobie do kolejnej serii młodzieżowej. Dla takiej starszej młodzieży już w moim odczuciu teraz właśnie będą tego typu książki. Jest to seria, która generalnie rzecz biorąc to właściwie nie jest seria. Czekajcie, gdzie mam jeszcze jedną książkę? To jest seria, to znaczy to są dwie serie <laughs> autorki mojego życia i sami widzicie, chyba rzeczywiście po tym zestawieniu wyjdzie, co jednak kocham najbardziej na świecie, bo coraz bardziej się rozklejam i dobra, chodzi generalnie o to, że mam tutaj książki Danielle L. Jensen, autorki mojego życia. W tamtym roku przeczytałam 3 książki tej autorki, właśnie te i No, zakochałam się w nich. I właśnie dlatego trafiły do tego zestawienia. Z jednej strony mamy tutaj taką dylogię Królestwo Mostu oraz Zdradziecka Królowa, czyli historia Lary i Arena. Z drugiej zaś Mroczne Niebo, czyli kontynuację Mrocznych Wybrzeży. Jeżeli czytaliście Mroczne Wybrzeża i stwierdziliście, no ta młodzieżówka jest po prostu okej, fajnie się czytało, ale nie będę kontynuować, nie jestem specjalnie zainteresowany. Ta chemia między Markiem Terianą wymuszona, nie, nie będę tego kontynuować. To chciałam powiedzieć, żebyście nie robili tego błędu i żebyście sięgnęli po Mroczne Niebo. Bo ja miałam dokładnie takie same odczucia po przeczytaniu Mrocznych Wybrzeży. Sięgając po Mroczne Niebo, nie spodziewałam się żadnych fajerwerków, w ogóle nie miałam żadnych oczekiwań. Okazało się, że ten tom tak rozpiernicza system, zarówno jeżeli chodzi o kreację świata, jak też i kreację bohaterów, bo właśnie tym, czym stoją książki Danielle L. Jensen, poza tym, że mamy tutaj wątki polityczne świetnie poprowadzone, rozmaite intrygi, różne światy, za każdym razem trafiamy na inny świat. Na przykład tutaj Królestwo Itikany i to, co się tutaj dzieje, królestwo właściwie, mamy tutaj takie państwo wzorowane na Imperium Rzymskim, plus coś jeszcze, ale nie chcę tego za bardzo zdradzać. Za każdym razem mamy coś innego, jeżeli chodzi o światy wykreowane przez Danielle L. Jensen, to też jest świetne. To tym, czym stoją przede wszystkim jej książki, to relacje między bohaterami oraz to, w jaki sposób oni zostali wykreowani. Przecież czytając Królestwo Mostu i Zdradziecką Królową, chwilami byłam wściekła, chwilami serce topiło się jak masło na rozgrzanej grzance. Ta chemia między Larą oraz Arenem to jest mistrzostwo świata. Tutaj wątek miłosny jest zupełnie inny. Tutaj powiedzmy taki troszeczkę hate-love, tutaj zaś no nie. Tutaj ta relacja Lidii Kiliana rozwija się zupełnie inaczej, ale też jest bardzo, bardzo fajna, więc co mogłabym powiedzieć? Jeżeli szukacie powieści młodzieżowych ze świetnie poprowadzonymi wątkami miłosnymi, do tego polityką, cudownie rozbudowanym światem i oczywiście genialnie wykreowanymi bohaterami, książki Danielle L. Jensen będą strzałem w dziesiątkę. Wszystkie trzy kocham bardzo, bardzo mocno i nawet nie jestem w stanie wskazać Wam lepszej. To było przewidywalne, ale urocze. Tego nie jestem w stanie na razie przewidzieć, jak to się zakończy i też jest genialne, więc Danielle L. Jensen to moja mistrzyni. Także przy okazji odsyłam Was do zobaczenia wywiadu z Danielle, który pojawił się na moim kanale przy okazji maratonu, który sobie zrobiłam z jej książkami, bo robiłam taki re-read jej książek i tam też mówiłam o trylogii Klątwy, którą bardzo lubię. Myślę, że warto przypomnieć te książki, ponieważ one są też naprawdę świetne. Także z Danielle L. Jensen się żegnamy, <laughs> no i przechodzimy sobie do książki, która, szczerze powiedziawszy, nie sądziłam, że mi się spodoba, ponieważ ja i młodzieżowe sci-fi, ogólnie sci-fi, ten gatunek to bardzo mocno nie po drodze, ale przeczytałam, ponieważ polecaliście tę książkę, wiele osób ją polecało i gdy zaczęłam ją czytać, to na początku było coś takiego, okej, dobra, czytam, ale co wy w tej książce widzicie? Aż w końcu doszłam do pewnego momentu i po prostu cała reszta, to jak to poleciało, to i te emocje, które pojawiły się pod koniec czytania, te przemyślenia, to było coś świetnego.
I tą książką jest Illumine Amy Kaufman i Jaya Kristoffa. Historia, która właśnie bardzo spodobała mi się nie tylko z uwagi na to, jak została opowiedziana, to znaczy nie tylko z uwagi na historię, czyli to, co mamy na kartach tej książki, ale to, w jaki sposób to też zostało opowiedziane, ponieważ zamiast tradycyjnych rozdziałów mamy tutaj raporty wojskowe, mamy odczyty procesorów komputerowych, jakieś grafiki, schematy, czaty, rozmowy mailowe i na początku rzeczywiście ciężko mi się to czytało. Nie byłam w stanie za bardzo wgryźć się w fabułę, bo za bardzo tego nie ogarniałam, czytając te wszystkie raporty, ale potem rzeczywiście udało mi się wejść w skórę bohaterów, poczuć klimat tej powieści i przede wszystkim tak bardzo po prostu wkręciłam się w to wszystko, że zaraz po skończeniu czytania Illumine, pierwsze co zrobiłam, to oczywiście zaczęłam od razu szukać Geminy i Obsidio, książki, które udało mi się nabyć dzięki mojej obserwatorce, za co bardzo mocno <laughs> dziękuję. I te książki, jak wiecie, mam w mojej biblioteczce, więc będą czytane w tym roku i mam nadzieję, że będą równie dobre jak Illumine, więc o Illumine, Geminie i Obsidio, jak skończę to czytać, to chciałabym nagrać osobny film, więc wtedy powiem więcej. W każdym razie naprawdę rzeczywiście warto było przeczytać tę książkę i bardzo mocno Wam za to dziękuję, naprawdę. Także to akurat nie była książka, którą pokochałam od pierwszych stron, ale w końcu pokochałam. A teraz przejdziemy do książki, którą no pokochałam od pierwszych stron, ale nic w tym dziwnego, skoro jest to książka Sebastiana de Castella, czyli autora mojego życia. Chodzi o Spellslingera, czyli młodzieżową fantastykę, która stoi przede wszystkim humorem, akcją i świetnie po prostu wykreowanymi bohaterami, jak to zresztą przystało na książki Sebastiana de Castella. Więc jeżeli chodzi o Spellslingera, jest to książka, która wydaje mi się, że chyba każdy rozdział tej książki kończył się jakimś cliffhangerem, w związku z czym nie byłam w stanie się od niej oderwać i właśnie dlatego zarwałam dla niej nockę, o czym też opowiadałam wam w jednym z filmów w ubiegłym roku. Naprawdę świetnie mi się to czytało. Jest to książka, która dostarcza nie tylko pierwszorzędnej rozrywki, ale też skłania do przemyśleń, między innymi o spełnianiu oczekiwań naszej rodziny, o tym, czym tak naprawdę jest rodzina, czy też na przykład, co to znaczy być wiernym sobie i akceptować w pełni to, kim się jest, więc takie tematy są tutaj poruszane. Młodzieżowa fantastyka, więc takie trochę młodzieżowe tematy do refleksji, ale naprawdę bardzo ciekawie to wszystko zostało napisane. I ja Spellslingera kocham tak bardzo, że wiecie co, cieszę się, <laughs> że udało mi się namierzyć Charmcastera. Widzicie tam z tyłu całą serię w hardbacku. Po prostu tak bardzo zakochałam się w Spellslingerze. Czytałam w e-booku i gdy przeczytałam to w e-booku, stwierdziłam, o nie, muszę koniecznie mieć te książki fizycznie u siebie na półce. I teraz bardzo ciężko jest dostać całą serię w twardych oprawach, zwłaszcza jeżeli chodzi o trzeci tom Charmcastera, więc widzicie, co tam stoi? Charmcaster. Udało mi się, mam te książki, także podejrzewam, że ten rok też będzie stać pod znakiem Sebastiana de Castella, ponieważ nie spocznę, dopóki nie przeczytam całego Spellslingera i mam nadzieję, że jednak on zostanie wydany w Polsce, bo z tego, co słyszałam, wydawnictwo chyba nie chce za bardzo go wydać, ponieważ wielkie płaszcze za bardzo się nie sprzedają, więc chyba nie chcą inwestować w Sebastiana de Castella, tak ktoś doniósł w grupie Okładkowe Sroki.
Więc no mam nadzieję, że jednak wydawnictwo się skusi i to wyda, ponieważ to jest kawał naprawdę porządnej fantastyki młodzieżowej, którą bardzo gorąco Wam polecam. Także odkładamy sobie Spellslingera, przepięknie wydanego. Kocham tę okładkę. No i przechodzimy do ostatniej książki i tą książką jest Ballada ptaków i węży Suzanne Collins, czyli prequel Igrzysk Śmierci. Książka, która daje szerszą perspektywę do wydarzeń opisanych na kartach trylogii, która pokazuje nam genezę Igrzysk Śmierci, a także pozwala lepiej zrozumieć poczynania prezydenta Snowa. Także wydaje mi się, że jest to coś bardzo potrzebnego i bardzo dobrze napisanego. Sięgając po tę książkę, bałam się odgrzewanego kotleta, no i generalnie, no wiecie, Snow w roli głównej, no nie za bardzo jestem tego fanką, ale z drugiej strony, wiecie co, gdy to przeczytałam, rzeczywiście dałam porwać się tej historii. Co więcej, może to nie jest książka idealna. W tym moim zestawieniu to w sumie chyba jedyna książka, której nie dałabym aż 5 gwiazdek, chociaż, czy ja wiem? Nie, tak, to chyba jedyna książka, której nie dałabym 5 gwiazdek, ale jednak trafiła do tego zestawienia, ponieważ okazuje się, że ja cały czas żyję tą historią. Za każdym razem, gdy ktoś rzuca hasło Ballada ptaków i węży, nagle pojawia się milion rozkmin na temat tego, co Snow wyczyniał na kartach tej powieści, na temat jego relacji z Lucy Gray. I właśnie rok temu to była książka, o której chyba najczęściej dyskutowałam z różnymi osobami. To nie były takie dyskusje 5-minutowe, tylko takie, nie wiem, 3-godzinne analizy poczynań Snowa. Więc właśnie dlatego ta książka trafiła do tego zestawienia, bo jak się okazuje, ta historia dalej gdzieś tam we mnie tkwi i mam wrażenie, że nigdy jej nie zapomnę. Także bardzo gorąco polecam, możecie przeczytać czy przed przeczytaniem Igrzysk Śmierci, czy po Igrzyskach Śmierci. Wydaje mi się, że jest to obojętne, to znaczy zależy, no na co się nastawicie, tak? Igrzyska Śmierci to bardziej taki akcyjniak, tutaj bardziej takie, mam wrażenie, psychologiczne rozkminy i próba zrozumienia bohatera, więc no, to chyba tyle, <laughs> jeżeli chodzi o Balladę ptaków i węży. I to tyle, jeżeli chodzi o książki, te najlepsze młodzieżówki 2020 roku, które polecam Wam bardzo mocno, bardzo gorąco. Dajcie znać, które z tych książek czytaliście. Podejrzewam, że wiele osób na przykład czytało Illuminę, ponieważ to książka sprzed kilku lat. <laughs> I co sądzicie na temat tych książek? Czy się ze mną zgadzacie? Czy nie zgadzacie? Czy któraś z tych książek okazała się dla Was klumpem? Czy może też pokochaliście je tak jak ja? I jakie książki młodzieżowe trafiły do Waszych topek najlepszych książek 2020 roku? Czekam na Wasze komentarze i to by było na tyle. Bardzo Wam dziękuję za zobaczenie tego filmu i do zobaczenia w kolejnym. Trzymajcie się, pa!
'Cause I don't wanna wait no.